To pierwsze wspomnienia związane z Zagłębiem było to, jak y, przyjechałem tu pierwszy raz na trening, y, gdy miałem dziesięć lat i bardzo dobrze to pamiętam, bo, bo się stresowałem mega, bo myślałem, że zawodnicy tutaj będą dużo lepsi niż ja, ale fajnie mnie przyjęli i od razu chcieli, żebym pojechał z nimi na turniej. To był prestiżowy turniej w tamtych czasach, bo to była Arka Gdynia Cup. Takim kolejnym moim wspomnieniem było to, jak zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, też chyba w wieku dziesięciu albo jedenastu lat. Ten moment mi utkwił w pamięci. Pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy, którzy wszyscy, którzy ze mną brali udział w tym turnieju. Kolejnym wspomnieniem to było, to było już wejście, wejście do, do pierwszej drużyny, gdzie trener Lewandowski wziął mnie na, na treningi i od razu na obóz. Później, gdy debiutowałem ze Śląskiem Wrocław, to był jeden z lepszych momentów, bo wiadomo, dla mnie zagrać w derbach jeszcze w debiucie jest to coś pięknego. Pamiętam ten debiut jak dzisiaj. Nie mogłem spać całą noc. Tak, i drugim najlepszym momentem w, w pierwszej drużynie jest to, jak strzeliłem pierwszą bramkę. Ten moment mi utkwił w pamięci, bo była to ładna bramka przeciwko dobrej drużynie. No i to była moja debiutancka bramka w Ekstraklasie. Wiadomo, że były dobre i złe momenty w Zagłębiu, ale, ale wspom- będę wspominał to bardzo dobrze, bo tu się wychowałem. Sto, pochodzę z Lubina, z akademii. Przeszedłem wszystkie szczeble i, i zawsze będę wracał pamięcią do tego klubu. Nie czułem tego, że, że tak szybko zadebiutuję, że, że tak szybko pójdę do pierwszej drużyny. Miałem to szczęście, że trener Lewandowski obserwował Centralną Ligę Juniorów i, i spodobała mu się moja gra i, i zaprosił mnie na treningi. I wydawało mi się, że po obozie będzie wszystko dobrze, tylko wróciłem z kontuzją i niestety musiałem pauzować kilka miesięcy, ale trener Mariusz Lewandowski wziął mnie znowu na obóz letni i, i tam już pomyślałem, że, że mam jakieś szanse, żeby zadebiutować.
Chciałbym podziękować kibicom, którzy byli z nami w tych dobrych i złych momentach, kibicom, którzy dopingowali nas u siebie, jak i tych, którzy jeździli z nami na wyjazdy i zawsze nas wspierali. Zawsze będę tutaj wracał, gdy będę miał wolną chwilę, będę przychodził na stadion, będę przychodził do akademii, będę i na pewno będę oglądał mecze Zagłębia co tydzień, jeśli będzie to możliwe.
Mam wiele dobrych wspomnień z Zagłębiem. Pierwsza, która mi przychodzi na myśl, to jest jak przyszedłem na pierwszy trening do juniorów starszych, bo tam był chyba kontuzja bramkarza i, i trener Paweł Karmelita mnie wziął na trening. No i po treningu, po treningu wziął mnie na rozmowę i mówi, że jest mile zaskoczony, że, że w juniorach młodszych jest taki dobry bramkarz i, i, i tak się stara na treningu. I wtedy moje morale poszły do góry i byłem bardzo zadowolony. Też yy, ze wspomnień, no to takie dobre wspomnienie jest, jak yy, zostałem powołany pierwszy raz na obóz do pierwszej drużyny. No to byłem szczęśliwy, że mogłem pojechać z pierwszą drużyną. Wtedy to było chyba za kadencji yy, Hapala. Do Austrii pojechaliśmy. No to oczywiście wszystkim znajomym i, i rodzinie musiałem się pochwalić, bo byłem zadowolony z tego. No, a takim najgłówniejszym wspomnieniem, najlepszym to jest debiut. Długi, długo wyczekiwany debiut w Ekstraklasie yy, za kadencji Mariusza Lewandowskiego. Trener postawił na mnie z Wisłą Płock. No tam chociaż przegraliśmy, ale wydaje mi się, że dobrze się pokazałem i, i dzięki temu mogłem zostać na, na dłużej w bramce Zagłębiu.
Powiedzieć, że skrzydła Zagłębia na razie skoncentrowane są na przeszkadzaniu Pogoni, na tutaj niwelowaniu.
Teraz szansa! Świetny był ten strzał, ale też kapitalnie broni Dominik Hładun. Zdecydowanie.
Wydaje mi się, że no w tym sezonie, w pierwszej rundzie z Wartą Poznań, to był mój najlepszy mecz. O, tam był wybroniony karny i chyba trzy sytuacje z piątego metra by, były strzały. I to chyba jest mój najlepszy mecz w Zagłębiu Lubin.
Cały pobyt na pewno będę to dobrze wspominał, bo przeszedłem wszystkie etapy w akademii, od juniorów do po młodą ekstraklasę, aż do pierwszej drużyny. No przez tyle lat, tyle tutaj potu, tyle, yy, tyle łez i krwi tutaj się wylało. Yy, no na pewno, na pewno to, to będą miłe chwile, które będę pamiętał. Cieszę się, że mogłem tutaj stawiać pierwsze moje kroki i tutaj w Ekstraklasie, że tu mogłem zagrać. Co, co tu jeszcze powiedzieć? Ciężko jest tak określić w paru słowach te osiem lat, bo, bo przeżywało się i, i dobre, i złe chwile, ale, ale naprawdę tutaj jako wychowanek jestem bardzo wdzięczny Zagłębiu, że, że postawili na mnie i że mogłem tutaj się rozwijać i, i zawsze czego potrzebowałem, to miałem. Chciałbym Wam, kibice, podziękować za wsparcie, nie tylko tutaj na stadionie, ale także na ulicach. Zawsze podchodziliście, czy był to lepszy, czy gorszy okres. Jakimś miłym słowem zagadaliście. Na pewno bardzo mnie to motywowało i chciałbym, żebyście wiedzieli, że ja jako piłkarz, zawodnik pójdę grać do innego klubu, ale tutaj zawsze zostanie moje serce, moje, mój szacunek i moje, moja wdzięczność do tego klubu.
No myślę, że takim pierwszym wspomnieniem to yy, ogólnie przyjście, przyjście tutaj do, yy, do Zagłębia i wyjechanie, wyjechanie na pierwszy obóz do, yy, do Turcji z, z chłopakami yy, z drużyny. To gdzieś tak mi się pierwsze, pierwsze takie wspomnienie mi się teraz na myśl nasuwa.
Co możemy jeszcze? Pierwsze wspomnienie. Na pewno debiut też, nie? W, w Zagłębiu, w, w Ekstraklasie. To też jest takie pierwsze, pierwsze wspomnienie. To no, fajny, fajny moment wtedy do, do debiutu, bo graliśmy na Pogoni Szczecin, wygraliśmy trzy zero wtedy. To był ostatni mecz Pogoni Szczecin na Starym Stadionie. Też dużo kibiców, maksym-, maksymalne, no tam nie wiem, szesnaście siedemnaście tysięcy chyba było. No i też gdzieś to mi zapadło, zapadło w pamięć. No i wiadomo, no każdy, można powiedzieć, że każdy mecz, każdy mecz gdzieś pamiętam i no i to, to będą gdzieś fajne, fajne wspomnienia, nie?
Akcję Drażić. Jest Szysz! Jest bramka! Ależ pięknie, ależ znakomicie, ależ cudownie!
Najlepsze wspomnienia, no to też myślę, że, że to był ten debiut w, w Ekstraklasie w, w Zagłębiu, ale też jednym z najlepszych wspomnień to debiut w pierwszej, pierwszej jedenastce. To wtedy graliśmy ostatni mecz, mecz sezonu z Legią na, na Łazienkowskiej. Wtedy Legia walczyła o mistrza. No i tam zagraliśmy, zremisowaliśmy ten mecz dwa dwa. Ja wtedy strzeliłem swoją pierwszą bramkę w, w Ekstraklasie. No i myślę, że to też było bardzo, bardzo miłe wspomnienie, fajne, fajne uczucie i, i gdzieś to, to zapadło mi, mi w pamięci. A takich najlepszych, więcej, więcej wspomnień, no to wiadomo, że było kilka bardzo, bardzo fajnych me-, meczów, które, które gdzieś były, były miłe dla, dla kibiców, dla oka, które fajnie się, fajnie się oglądało. No i no na pewno miłe wspomnienia, najlepsze, no to, to, te, to jakie więzi, więzi w szatni stworzyliśmy, z jaka atmosfera panowała w szatni, poza, poza szatnią. Gdzieś wiadomo, że niektóre, niektóre przyjaźnie rzeczy pozostaną na, na troszkę, troszkę dłużej, nie?
W którym momencie zresztą ostatnio też te Jagiellonia gra trójką w obronie.
Patryk Szysz, uwaga, będzie okazja do oddania strzału, Szysz, gol! Co za trafienie, Patryk Szysz!
No, spędziłem tu no, sporo czasu. Byłem trzy i pół roku, mieszkałem w, w Lubinie, grałem, grałem tu dla tego klubu. Na pewno to był, był bardzo, bardzo fajny czas dla mnie. Bo tu, tutaj debiutowałem w Ekstraklasie, stawiałem swoje pierwsze kroki, mogę powiedzieć, na, na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Polsce.
I na pewno to było cenne doświadczenie. Czułem się tu bardzo dobrze, czułem się, jak można powiedzieć, jak, jak w domu, chociaż wiadomo, że moim domem to jest, jest Górnik Łęczna, ale tu mogę powiedzieć, że to jest mój, był mój drugi, drugi dom, dobrze się czułem. Wiadomo, z chłopakami nawiązaliśmy fajne, fajne więzi, fajne wspomnienia. I, <laughs> i każdy, mogę powiedzieć, no, że każdy mecz tak naprawdę gdzieś zapadł mi w pamięć. Pamię-, pamiętam każdy mecz. Uważam, że, że też ludzie, ludzie są bardzo, bardzo pomocni, co, co byś nie potrzebował, to, to każdy, każdy wyciągnie pomocną dłoń i, i ci pomoże. No i cieszę się, że, że tutaj grałem, że mogłem pomóc chłopakom, pomóc klubowi, klub też pomógł, pomógł mi. No i no jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bardzo zadowolony z tego, z tego okresu, który, który tutaj spędziłem.
Ale teraz mógł zmylić swojego bramkarza Patryk Szysz. Szysz jeszcze poprawia sobie piłkę. Szysz uderza! Piłka w siatce, on jest niemożliwy w tym roku!
Chciałbym podziękować za, za możliwość gry, gry w tym klubie, za, za, wasze, za wasz doping na, na meczach. Wiadomo, były te lepsze chwile, czasami, czasami gorsze, ale zawsze gdzieś na, na boisku, czy to my pokazywaliśmy, że, że dajemy z siebie maksa, wy, wy na trybunach to samo. No i myślę, że to dla zawodników jest ważne, jak, jak czuje się wsparcie z trybun i no i na, chciałbym na kolejny sezon życzyć, żeby, żeby to wsparcie z trybun szło, szło razem, razem z grą na, na, na boisku, bo wiadomo, że im jest lepsze wsparcie z trybun, tym, tym ta atmosfera cię, cię niesie do przodu i, i lepiej, lepiej, lepiej to wygląda.